Cześć, witajcie na naszym kanale. Dziś mamy dla Was coś specjalnego. Historię, która narodziła się z jednego pytania zadanego w mroźną zimową noc. Pytania, które miało moc zmienić wszystko. Panie, czy mogę zjeść resztki? Zapytała żebraczka, ale gdy miliarder spojrzał jej w oczy, wszystko się zaczęło. To opowieść o człowieku, który miał wszystko, a nie miał nic. O kobiecie, która straciła dziecko i o dziecku, które wciąż miało nadzieję. O miejscu, gdzie ci, którzy spadli najniżej, uczą się znów wstawać. To nie bajka, to nadzieja. Dom od nowa, historia, której nie zapomnisz. Zanim zaczniemy, pragnę podkreślić, że jest to moje autorskie opowiadanie. Wszelkie podobieństwo do prawdziwych osób, miejsc czy zdarzeń jest całkowicie przypadkowe i niezamierzone. Usiądźcie wygodnie, zróbcie sobie coś ciepłego do picia i pozwólcie, że zabiorę Was do świata, w którym największym bogactwem okazuje się drugie serce. Zapraszam do wysłuchania. Nazywał się Amir. Urodził się w Dubaju, ale jego akcent nie zdradzał już pochodzenia. Był gładki jak jedwab, wyćwiczony na negocjacjach z prezesami z Londynu, inwestorami z Nowego Jorku i politykami z Berlina. Miał trzy paszporty, pięć prywatnych odrzutowców i jedno przekonanie, że nic na tym świecie nie kosztuje tyle, ile samotność. W Warszawie był znany, ale nie przez nazwisko. Wynajmował całe piętra hoteli, nie z potrzeby, lecz z nawyku. Lubił, gdy było cicho, lubił, gdy nikt nie pukał do drzwi, a najbardziej lubił to, że nikt go tu nie rozpoznawał. Mógł chodzić w zwykłym płaszczu, z kubkiem kawy ze stacji benzynowej i nikt nie domyślał się, że ten mężczyzna zarobił więcej w jednym roku niż przeciętny człowiek przez pięćdziesiąt żyć. Pewnego zimowego wieczoru, gdy śnieg tłumił nawet odgłosy miasta, wyszedł przed hotel Bristol. Patrzył bezmyślnie na przechodzących ludzi, których życie toczyło się bez niego. Był sam, jak zawsze. Wtedy usłyszał głos. Panie, czy mogę zjeść resztki? Odwrócił się. Kobieta była brudna, jej twarz poorana przez czas i alkohol, dłonie zsiniałe od zimna. Trzymała plastikową torbę i kucała przy śmietniku. Nie wiedziała, że rozmawia z człowiekiem, który mógłby kupić ten hotel razem z całym personelem. Zamiast zareagować jak zwykle, odwrócić wzrok, rzucić banknot, odejść, spojrzał jej w oczy. I stało się coś dziwnego. Zobaczył siebie.
Nie w dosłownym sensie, ale w czymś głębszym, w pustce. W tym, że żadne pieniądze nie mogą ogrzać serca, które od lat zamarza. Nie wiedział, co powiedzieć, nie potrafił. Zabrał ją do środka. Kelner w restauracji hotelowej nie krył zaskoczenia. Amir usiadł z nią przy stoliku, poprosił o wszystko, co najlepsze i poprosił, by ją wykąpano, ogrzano, dano czyste ubranie. Kobieta nie rozumiała, co się dzieje, ale jadła, jakby to był jej ostatni posiłek, a może pierwszy od dawna. Tego dnia miliarder zaczął istnieć naprawdę, bo pieniądze dawały mu wszystko, ale dopiero oczy Elwiry dały mu sens. Pokój pachniał ciepłem, cytrusami z odświeżacza i czymś jeszcze, może spokojem, może czymś, czego Amir nie czuł od lat. Siedział w fotelu przy oknie, oparty łokciem o poręcz, obserwując śpiącą Elwirę. Jej twarz, choć naznaczona losem, wydawała się spokojna. Odzyskała coś, co zgubiła dawno temu, cień godności. Zegarek na jego nadgarstku, warty ponad sto tysięcy euro, dzieło szwajcarskich rzemieślników, wskazywał szóstą czterdzieści dwie. Jeszcze noc. Miasto spało, ale w głowie Amira toczyła się burza. Zadzwonił po obsługę. Poprosił o śniadanie dla dwojga, pełne, bez kompromisów. Croissanty, łosoś, świeże warzywa, jajka w trzech wersjach, herbata, kawa, soki, nawet domowy sernik. Elwira obudziła się powoli. W pierwszej chwili wyglądała na zdezorientowaną, w obcym łóżku, w ciepłym pokoju, pod czystą pościelą. Dotknęła dłonią twarzy, jakby chciała upewnić się, że to nie sen. A potem jej wzrok padł na Amira. To sen? Zapytała cicho, łamiącym się głosem. Nie, ale jeśli chcesz, może się nim stać. Nie odpowiedziała. Przez chwilę milczeli, patrząc sobie w oczy, dwoje ludzi z dwóch zupełnie różnych światów, których los rzucił do jednej klatki życia. Wkrótce wjechał wózek ze śniadaniem. Obsługa była profesjonalna, ale nie ukrywała ciekawości. Patrzyli na Elwirę, jakby była zjawą. Kobieta z ulicy, siedząca w apartamencie prezydenckim jednego z najdroższych hoteli w Polsce. Elwira jadła powoli, z pokorą. Każdy kęs przeżuwała jak modlitwę. Kiedy ostatni raz jadłaś przy stole? Zapytał Amir. Nie pamiętam. Może trzy lata temu, może pięć. Rodzina, była, córka, mąż, praca w szpitalu. A potem zawiesiła głos. Nie musisz, powiedział łagodnie, ale ona pokręciła głową. Chcę, muszę to z siebie wyrzucić, choć raz być wysłuchana.
Zamilkła na moment, a potem zaczęła mówić. Cicho, jakby bała się, że słowa są zbyt ciężkie na ten luksusowy pokój. Opowiedziała o błędzie w pracy, o złej diagnozie, przez którą dziecko zmarło, o tym, jak matka dziecka spojrzała na nią z nienawiścią większą niż wszystko, co znała, o wyrzutach sumienia, o tym, jak nikt nie zapytał, czy ona jeszcze może oddychać z tą winą. Opowiedziała o tym, jak zaczęła pić, jak mąż odszedł, a córka przestała się odzywać, jak zasypiała na ławce z uczuciem, że jest nikim. Amir nie przerwał ani razu. Jego oczy zaszkliły się, ale nie uciekł wzrokiem. Czy wiesz, co to znaczy mieć wszystko i nie mieć komu powiedzieć dobranoc? Spytał cicho, gdy skończyła. Spać w apartamencie z marmurem i złotem, a czuć, że nikt nie zapytał cię od tygodni, czy dobrze się czujesz? Spojrzała na niego inaczej niż wcześniej, jakby nagle zrozumiała, że ten człowiek, który wyglądał jak milion dolarów, w środku był tak samo połamany jak ona. W tej chwili zadzwonił telefon. Amir spojrzał na wyświetlacz. Basim, zarząd Emir Investments. Wiedział, co to znaczy. Wiedział, że nie odbierając, traci kontrolę nad trzema firmami, inwestycją w afrykańskie złoto, kontraktem z rządem Norwegii i zapewne nazwiskiem, które jego ojciec budował przez dekady. Odebrał. Głos był zimny jak lód. Gdzie jesteś? Twój kuzyn zagarnia wszystko. Jeszcze dziś mamy podpisywać dokumenty. Jeśli nie wrócisz teraz, to koniec. Amir patrzył na Elwirę. Jej spojrzenie było inne. Nie błagała, nie oczekiwała, po prostu była. Nie wracam. Co? Oszalałeś? Może wreszcie odzyskałem rozum. Rozłączył się i w tej samej chwili, jakby pękła w nim stara, gnijąca skorupa, zaczął oddychać. Naprawdę. Miasto oddychało styczniową nocą. Śnieg cicho osiadał na dachach aut, na parapetach, na krzyżujących się myślach przechodniów. Warszawa o tej porze była jak stary człowiek, zmęczona, ale uważna. Amir i Elwira szli razem, on w ciemnym płaszczu, ona w grubym swetrze, który dostała od jednej z hotelowych pokojówek. Szli w milczeniu. Znasz ten park? Zapytała nagle, wskazując głową w kierunku skweru. Kiedyś przychodziłam tu z córką. Ma na imię Klara. Uwielbiała robić aniołki w śniegu. Krzyczała z zachwytu, jakby dotykała nieba.
Amir słuchał uważnie, nie przerywał. Miałam wtedy wszystko. Dom, praca w szpitalu. Marzyłam, że wyjedziemy nad morze, że Klara będzie studiować. A potem jedno potknięcie, jedna zła diagnoza, jedna śmierć i nagle już nikt nie patrzył mi w oczy. Elwira zamilkła, jej głos zadrżał. Mąż powiedział, że mnie już nie ma. Córka miała tylko dziesięć lat, ale rozumiała więcej niż myślałam. Powiedziała, że boi się mnie, że śmierdzę. Ostatni raz widziałam ją, gdy zabierał ją do matki. Stała w oknie i nie machała. Stała, jakby już była sierotą. Jej dłoń odruchowo zacisnęła się na rękawie płaszcza Amira. Spojrzał na nią bez litości, z czułością. To nie była twoja wina, powiedział. A nawet jeśli to kara już się dokonała. Przechodzili obok pustej alejki oświetlonej pojedynczą latarnią. Cienie drzew rysowały się ostrymi konturami, jakby coś w mroku czekało tylko na ich nieostrożny krok. I wtedy wyszedł z mroku. Mężczyzna, brudny, oczy rozszerzone, nie wiadomo czy z głodu, czy z narkotyków. W ręku nóż. Stal błysnęła przez chwilę w świetle latarni, jak sygnał alarmowy. Portfel, zegarek, telefon i ona zostaje. Amir zrobił pół kroku do przodu, zasłaniając Elwirę własnym ciałem. Zostaw ją, weź wszystko, co chcesz, ale ona idzie ze mną. A może spróbujesz mnie powstrzymać, bogaczu? Rzucił się. Szybko, zbyt szybko. Ostrze rozcięło rękaw płaszcza Amira i przecięło skórę na boku. Ból był ostry jak błyskawica. Amir próbował odepchnąć napastnika, ale był silny, zdesperowany. Elwira krzyknęła, wzięła leżący przy ławce śnieżny patyk i uderzyła napastnika w plecy. Ten się zachwiał. Amir wykorzystał moment, przewrócił go na ziemię. Leżeli przez chwilę na śniegu, zmagając się jak zwierzęta. Szpital, białe światła, aparaty, cisza. Amir obudził się powoli. Najpierw usłyszał, potem poczuł, w końcu zobaczył. Elwira siedziała przy jego łóżku. Jej oczy były czerwone, ale uśmiechała się. W dłoniach trzymała jego dłoń, jakby to był jej kompas, jakby dotykając go, wiedziała, w którą stronę pójść. Przeżyłeś, powiedziała. Zrobię ci herbatę tak mocną, że będziesz żałował, że nie umarłeś. Amir roześmiał się słabo. A potem coś w nim pękło. Zaczął płakać. Bałem się, wyszeptał. Nie o siebie. O to, że znowu będziesz sama.
Już nie jestem, odpowiedziała. Kilka tygodni później oboje stali przed starym budynkiem przy ulicy Wilczej. Zaniedbany hotel, wyszczerbione schody, odpadający tynk. Amir podpisał akt własności. Co teraz? Spytała Elwira. Teraz zaczynamy od nowa. Nie tylko my. Stary hotel przy Wilczej był ruiną. Pachniał grzybem, wilgocią, starym kurzem, który zdążył już dawno zadomowić się w ścianach. Okna były zabite deskami, a klatka schodowa groziła zawaleniem, ale Amir, stojąc na środku tego zgliszcza, widział więcej niż brud i odpadający tynk. Widział przystań, nie luksusową, nie sterylną, ale prawdziwą dla ludzi takich jak Elwira. I dla ludzi takich jak on, z pozoru silnych, a w środku rozbitych. Nie chciał stworzyć ośrodka charytatywnego, który rozdaje zupę i śpiwory. Chciał systemu, który odbudowuje człowieka od fundamentów. Amir kupił go z myślą o trzech rzeczach. Godność. Każda osoba, która tu trafi, ma nie tylko gdzie spać. Ma imię, ma miejsce przy stole, ma lustro, w które nie boi się spojrzeć. Szansa. W środku działała mini przychodnia z wolontariuszami lekarzami, mała pracownia komputerowa i biuro pośrednictwa pracy. Wspólnota. Nie było numerów na drzwiach, tylko imiona. Nie było regulaminu jak w schroniskach, był kodeks współbycia stworzony przez samych mieszkańców. Elwira została koordynatorką. Była jak matka dla tych, którzy dawno matki nie widzieli. Prowadziła spotkania wsparcia, rozdawała leki, robiła kanapki z ogórkiem tak, jak lubiła Klara. Ale nocami siadała na łóżku i patrzyła w okno, bo brakowało jej tylko jednego. Amir pewnej nocy dostał maila. Niby automatyczny alert z systemu inwestycyjnego, ale po kliknięciu pojawiło się tylko jedno zdanie. Myślałem, że jesteśmy rodziną, ale rodziny też można przejąć. Podpisane tylko literą B. Basim, kuzyn, ten, który miał w dzieciństwie złamany kręgosłup dumy, a teraz łamał ludzi jak kontrakty. Amir stracił wszystko w Emiratach, firmy, konta, nieruchomości. Basim miał to wszystko teraz, ale nie miał jednej rzeczy. Amir już nie był niewolnikiem sukcesu. Basim jednak nie odpuszczał. Wysłał prawników, by zablokowali transfery środków do Polski. Potem posłał człowieka, który miał rozwiązać sprawę starego hotelu. Mieli go kupić przez słupa i zburzyć, zamieniając w apartamenty.
Amir o wszystkim dowiedział się od pracownika magistratu. Ten przyszedł wieczorem, spocony, z niepokojem w oczach. Pracuję u nich w dziale geodezji. Wiem, kim jesteście. Wiem, co zrobiliście z tym miejscem, ale ci ludzie, oni nie cofną się przed niczym. Macie tydzień, może mniej. Amir usiadł, spojrzał na Elwirę. Już raz pozwoliłem, żeby ktoś odebrał mi życie. Drugi raz nie pozwolę. Tej samej nocy Amir wrócił do hotelowego archiwum. Sięgnął po laptopa. Nie przeszukiwał internetu jak zwykły człowiek. Miał dostęp do dawnych baz z prywatnych agencji, dawnych partnerów biznesowych, systemów rejestracyjnych. Wprowadził Klara Wojtyńska, córka Elwira Wojtyńska, urodzona w dwa tysiące jedenastym, województwo mazowieckie. Długo nic, potem trafienie, studentka A S P, kierunek grafika, akademik przy Dobrej, adres mailowy, konto na Instagramie, zdjęcia, rysunki. Wśród nich jeden szkic, kobiety na ławce, z dzieckiem w ramionach, podpis. Nie rozumiem jej, ale za nią tęsknię. Amir usiadł ciężko. Następnego dnia nie powiedział Elwirze nic. Jeszcze nie. Pojechał sam. Klara otworzyła drzwi z zaskoczeniem. Miała rude włosy i oczy tak samo przenikliwe jak matka. Kim pan jest? Kimś, kto zna twoją mamę. I przyniósł ci coś, czego nikt inny nie da. Prawdę. Był wieczór, kiedy Elwira usłyszała pukanie do drzwi. Nie hotelowych. Drzwi swojego pokoju, który jeszcze niedawno był pustą, zimną celą na trzecim piętrze starego budynku. Elwira, powiedział Amir, stając w progu. Mam gościa, ale to ktoś, kto właściwie nie jest gościem. Ona po prostu wraca do domu. Za nim stała dziewczyna, drobna, rudowłosa. W oczach miała niepewność i tysiąc pytań, które dusiła przez lata. Elwira zamarła, jakby czas przestał istnieć. Jakby wszystko, co się działo przez te wszystkie lata, nagle odwinęło się jak film do tyłu. Klara? Dziewczyna skinęła głową i wtedy matka zrobiła krok do przodu. Nie wiem, czy mnie nienawidzisz. Czy pamiętasz, ale ja nigdy nie przestałam cię szukać. Pamiętam, powiedziała cicho Klara, że pachniałaś kawą z cynamonem, że szyłaś mi rękawiczki z dziurą na kciuk, żebym mogła obsługiwać telefon i że płakałaś tak cicho, żebym nie słyszała. Bałam się, że cię zawiodłam, wyszeptała Elwira, a ja bałam się, że mnie nie chcesz. I wtedy się przytuliły, cicho, mocno, po raz pierwszy od lat. I po raz pierwszy od lat obie poczuły, że oddychają pełną piersią.
Tego samego wieczoru na Wilczą wjechały czarne suwy. Bez tablic, bez śladów, ale Amir wiedział. Basim nie przyleciał osobiście, on nie brudził rąk, ale jego ludzie, ochroniarze, prawnicy, tak zwani inwestorzy pojawili się z dokumentami, fałszywym aktem własności, decyzją o eksmisji, pieczątką magistratu. Proszę opuścić teren. Budynek zostanie rozebrany w trybie natychmiastowym, oznajmił mężczyzna w ciemnym płaszczu. Amir stał na środku korytarza. Obok niego Elwira, Klara, a za nimi cała społeczność, ludzie, których kiedyś nie zauważyłby na ulicy. Bezdomni, samotne matki, uchodźcy, staruszkowie, studenci, pielęgniarki, wolontariusze. To nie hotel, to dom, powiedziała Elwira. Dla kogo? Dla marginesu? Wtedy coś się stało. Zgasło światło. Na sekundę wszyscy zamarli, ale po chwili na korytarzu zaczęły się pojawiać światła telefonów, latarki, każda twarz oświetlona małym blaskiem. I wtedy jeden z mężczyzn wyszedł na środek. Nazywam się Janek. Kiedyś byłem alkoholikiem, mieszkałem pod mostem. Tutaj przestałem być nikim, a ja jestem Basia, powiedziała kobieta z aparatem słuchowym. Pracowałam całe życie jako pielęgniarka. Potem mnie wyrzucili, bo złamałam biodro. Tu pierwszy raz ktoś zapytał, czy mnie coś boli. Nazywam się Yusuf, powiedział chłopak z Syrii. W moim kraju bomba zabiła moją matkę, a tu dostałem pokój, laptop i możliwość nauki języka. Ludzie zaczęli mówić głośniej, coraz więcej, setki historii, jak ściana dźwięku, który miażdżył ciszę napastników. Aż wreszcie ktoś zaczął śpiewać, cicho, polską kolendę, choć nie była pora, i nagle cała społeczność zaczęła śpiewać razem. I nawet Klara, choć nie znała słów, dołączyła. Prawnicy Basima stali jak sparaliżowani. Cofnijcie się, powiedział jeden z ochroniarzy. I wtedy Amir zrobił ostatni krok. Podszedł do kamery lokalnej telewizji, którą ktoś wezwał w ostatniej chwili. Jeśli chcecie zburzyć to miejsce, zróbcie to przy całej Polsce. Pokażcie, że pieniądz jest ważniejszy niż człowiek. Ale pamiętajcie, gdybyście spojrzeli w oczy tej kobiecie, Elwirze, tak jak ja to kiedyś zrobiłem też, byście się zmienili. Minęło kilka tygodni. Basim zniknął z nagłówków. Sprawa wypłynęła medialnie, śledztwo, nadużycia, nielegalne przejęcia. Pieniądze go chroniły, ale już nie mogły cofnąć opinii publicznej. Stracił reputację. I to bolało go bardziej niż wszystko inne.
A Dom Od Nowa dostał oficjalny status fundacji. Miasto przekazało prawa do budynku. Powstały kolejne oddziały w Gdańsku, Poznaniu, Lublinie. Elwira została dyrektorką. Klara projektowała ich logo. Amir? Amir wreszcie odpoczął. Nie od pracy, ale od pustki. I codziennie rano, gdy przechodził przez korytarz, który kiedyś był ruiną, słyszał rozmowy, śmiech i czasem jedno zdanie, które wracało do niego jak echo. Panie, czy mogę zjeść resztki? Nie, ale możesz usiąść ze mną do stołu. Minęło kilka miesięcy. Zima odeszła, zostawiając po sobie kałuże i pąki na drzewach. W domu od nowa nie pachniało już stęchlizną ani strachem. Pachniało życiem. Elwira siedziała na schodach przed wejściem z kubkiem gorącej herbaty. Obok niej Klara z laptopem na kolanach. Projektowała plakat na nową kampanię społeczną. Nie musisz być bezdomny, by czuć się samotnie, ale u nas samotność się kończy. Amir podlewał kwiaty. Tak Amir, miliarder, który kiedyś wynajmował całe hotele. Teraz z dumą dbał o pelargonie w donicach z recyklingu. Mówił, że kwiat to najprostszy dowód, że coś może zakwitnąć mimo zimy. Na obiad przyszła Jagoda, seniorka, która kiedyś nie wychodziła z pokoju. Dziś robiła najlepszy rosół w dzielnicy. Yusuf zainstalował Wi-Fi w całym budynku i planował kursy programowania, a Janek prowadził grupę wsparcia dla osób uzależnionych. O zmroku, gdy światła rozbłysły w oknach jak tysiące cichych latarni, ktoś zapukał do drzwi. Młody chłopak z plecakiem, z nerwem w oczach. Słyszałem, że tu można zacząć od nowa. Nie wiem, czy się nadaje. Elwira wstała. Uśmiechnęła się tak, jak uśmiechała się do Klary, zanim ta nauczyła się mówić. Nikt się nie rodzi gotowy, ale tu nikt cię nie spyta, kim byłeś, tylko kim chcesz się stać. Chłopak przełknął ślinę, wszedł. Drzwi zamknęły się za nim łagodnie. A gdzieś tam, na górze, w jednym z pokoi, świeciło się światło w oknie, znak, że dom żyje. Bo czasem wystarczy jedno spojrzenie, takie, które nie widzi nędzy, lecz człowieka, byś znów poczuł, że istniejesz. I tak kończy się nasza historia, a może dopiero zaczyna, bo Dom Od Nowa to nie tylko budynek przy ulicy Wilczej. To idea, że każdy zasługuje na drugą szansę i że czasem wystarczy jedno spojrzenie, by ocalić nie jeden, a dwa światy.
Jeśli ta opowieść Was poruszyła, jeśli wierzycie w siłę empatii i drugiego człowieka, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawicie subskrypcję na tym kanale. Kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych historii. Wasze wsparcie, każdy like i komentarz jest dla nas największą motywacją. A może macie własne przemyślenia na temat tej historii? Co dla Was oznacza dom? Dajcie znać w komentarzach, chętnie przeczytamy każdą Waszą opinię. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.